Automatyczny ekspres Nivona osiem jeden zero siedem łączy w sobie pasję do kawy z nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi. Zaprojektowany z precyzją przez niemieckich inżynierów i inspirowany doświadczeniem profesjonalnych baristów, staje się nieodłącznym elementem każdego miłośnika kawy. Dzięki niemu przeniesiecie kawowe doświadczenia na wyższy poziom, tworząc we własnej kuchni atmosferę swojej ulubionej kawiarni. Urządzenie wyposażone jest w system Aroma Balance, który pozwala na wydobycie bogactwa smaków i aromatów z tych samych ziaren kawy. Technologia ta oferuje aż pięć profili smakowych, które różnią się ustawieniami wstępnego zaparzania, ciśnienia i przepływu wody. Dzięki temu możecie dostosować kawę do własnych preferencji, od łagodnych, subtelnych nut po intensywne, głębokie akcenty. Dodatkowo w ekspresie można zapisać aż dziewięć własnych przepisów. Model osiem jeden zero siedem wyróżnia się funkcją Chilled Coffee, dzięki której odkryjecie nowy wymiar orzeźwiających napojów. Oprócz tradycyjnych gorących kaw możecie delektować się doskonale schłodzonym napojem, wtedy kiedy macie ochotę na coś wyjątkowego. Każda filiżanka takiego naparu charakteryzuje się perfekcyjną harmonią smaku i aromatu, zachowując pełnię właściwości świeżo zmielonych ziaren. Funkcja Chilled Coffee to prawdziwa innowacja, która zmienia podejście do codziennego rytuału parzenia kawy. Marzycie o cappuccino z perfekcyjnie aksamitną pianką jak z waszej ulubionej kawiarni? Dzięki funkcji Connoisseur Cappuccino macie pełną kontrolę nad procesem parzenia kawy. Możecie samodzielnie decydować o kolejności nalewania kawy i mleka, uzyskując idealnie warstwowy napój o głębokim smaku i zachwycającym wyglądzie. Nivona osiem jeden zero siedem daje Wam pełną swobodę w personalizacji kawy. Możecie regulować intensywność naparu, grubość mielenia ziaren, ilość kawy oraz temperaturę parzenia, aby każda filiżanka była idealnie dopasowana do Waszego gustu. Bez względu na to, czy preferujecie mocne espresso, cappuccino czy orzeźwiającą kawę na zimno, Nivona osiem jeden zero siedem sprosta Waszym oczekiwaniom. Codzienne korzystanie z ekspresu Nivona osiem jeden zero siedem to prawdziwa przyjemność. Jest on wyposażony w czytelny kolorowy wyświetlacz oraz prosty interfejs, który umożliwia szybki dostęp do ulubionych funkcji i przepisów. Ekspres daje możliwość przygotowania dwóch kaw mlecznych lub czarnych jednocześnie, wystarczy jedno naciśnięcie przycisku. Idealne rozwiązanie na rodzinne poranki lub spotkania ze znajomymi. Zbiornik na wodę ma pojemność jeden i osiem litra, a w pojemniku na kawę zmieści się dwieście pięćdziesiąt gramów ziaren. Zdajemy sobie sprawę, że czyszczenie ekspresu może być najmniej przyjemnym elementem codziennego użytkowania, jednak ekspres został wyposażony w automatyczne programy czyszczenia i konserwacji. Wewnątrz ekspresu znajduje się nowa jednostka zaparzania, która przenosi przyjemność picia kawy na wyższy poziom i jednocześnie zapewnia jeszcze większą czystość urządzenia.
Minimalistyczny design, nowoczesne linie i smukłe kształty sprawiają, że ekspres Nivona osiem jeden zero siedem jest ozdobą każdej kuchni. Subtelne wykończenie, doskonałe proporcje i stonowana kolorystyka wprowadzają do wnętrza elegancję i harmonię. Podsumowując, dzięki innowacyjnym rozwiązaniom takim jak Chilled Coffee, system Aroma Balance oraz Koneser Cappuccino, codziennie macie okazję przygotowywać kawę idealną w smaku i wyglądzie. To urządzenie, które dostosuje się do Waszych potrzeb, tworząc kawę, która za każdym razem zachwyca. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie je zostawić w komentarzach lub skontaktować się z nami na naszych mediach społecznościowych, mailowo lub telefonicznie.